Siemanerko wszystkim, Śmietnikowy z tej strony. Polskie Hasioki 2024. Jak się czujecie, co robicie, co u was słychać? Czy też tak gorąco jest u was? Normalnie fotel bujany, powiem wam, nawet jest dobry w tym hasioku. Ale chciałem wam pokazać taką miejscówę. Zobaczcie, co oni tutaj wyrzucili. Co oni tu wyrzucili. Wczoraj się pomyliłem, bo był czwartek, tak czy piątek. Ja dalej żyłem środą. O, tam jeszcze inne rzeczy są, zobaczcie. Się okaże, że tam jeszcze jakiś namiot leży. Co to jest? Zobacz, co tu leży. Patrz, cała karimata. Tak, cała karimata? Cała karimata, elegancko. Także już wjeżdża też cała karimata. Tu będziemy odkładać nasze znaleziska. Cała karimatka się przyda gdzieś pod namiot, prawda? Także w dobrym stanie, świetnym. Jak najbardziej jestem za. Karimata. Tutaj takie, patrzcie, taki. Są praktycznie 3 czy 4 rzeczy. Ten kontener, w tym kontenerze, czy to w którym, nie wiem już w którym, w którymś tutaj były talerze, a szkło, talerzyki. Tu w tym kontenerze wyrzucili, nie wiem, gdzie to już było. Tutaj jest jeszcze taka reklamówka, a tutaj w tym są jakieś kable, nie wiem, zobaczmy pierw te kable. O, zobaczmy pierw te kable. Co oni tu nam wyrzucili? Co to jest? Kable normalnie. Nie? O, okućka te, patrzcie. Takie okucia. Normalnie. Patrzcie, ile tych okuć jest. Patrzcie, ile okablowania. Okucia. Wkładki normalnie mosiężne. No zobaczcie sobie. Ja to odsłonić muszę. Żebyście widzieli, patrzcie tu. Okucia, wkładki. Gdzie najlepiej? Tu jest słońce, tak? Się najlepiej było ze słońcem robić, czyli tak. Wkładka mosiężna. Okucia mosiężne. Także chyba niedługo zapowiada się wizyta na złomowcu. O, kolejne okućko. Co oni tu wyrzucają na polskie hasioki? A wy co robicie? Jakie znaleziska? Znaleźliście coś ciekawego? O. Dlaczego nie mówicie? Powinniście normalnie rzucać jak z rękawa tymi znaleziskami, co teraz już po takim szkoleniu to powinniście już rzucać jak z rękawa. Ale tak mówię, najważniejsze szkolenie to też szkolenie w terenie ze mną, żeby to ktoś zobaczył na żywca, bo całkowicie to inaczej wygląda. Także fajna linijka, fajna ekierka, jak najbardziej. Mamy okucia, mamy ekierkę, mamy... O, patrzcie, ile jeszcze tego jest. Patrzcie, ile to jest mosiądzu. Praktycznie tyle, co bateria waży cała. Ale jadka.
Ciężkie, ciężkie. Okucia wyrzucają. Na karimata, okucia. Tutaj kabla. O! Jeszcze sobie. O, jeszcze jest. Nie, to nie okucie, to aluminium akurat. Chyba. To aluminium, ale tu jest okucie. Widzę, patyna wychodzi, widzicie, mosiądz. Znam ten typ okucia, one często wychodzą. I tutaj chyba też. Chyba, proszę ja ciebie też. Nie, nie ma więcej. Tylko tu, tu i tu i tu. To też chyba mosiężne. Patrzcie, mosiężne złączki wyrzucają. Także patrzcie, zobaczcie, ile mosiądzu dzisiaj wyrzucili. O kurczę. Praktycznie tyle co bateria. Z kilo będzie pół. I tyle okablowania. To w ogóle miedź? Czekajcie, gdzie to jest? Tu wygląda ten biały. Tak, to jest miedź. To też miedź. Miedziucha. Patrzcie, ile kabla wyrzucili złomiarze. Normalnie z 2 kilo będzie kabla. 15 zł. No dobra, a co dalej? Co to za talerze były? Czy to torba pierw? Może tą torbę rozpracujemy? Chodźcie, rozpracujemy tą torbę. O, tam jakieś szkiełko jest. Książki. Zobaczcie. Aleksander Dumas. Karol Szalony. Fajna, twarda oprawka. Ładna książeczka. A ta druga? Królowa Margot. Aleksander Dumas. Taka gruba. Nie ma ceny? Nie ma. Ale fajne, dwie książeczki. Aleksander Dumas. O, okularki. Ty, patrzcie, rajbany. Ile rajbany? Z 5 pak stoją? 4 paki? Ty, to są dobre rajbany, ale jatka bez trzymanki. A okularków nie miałem. Bo tamte dziś mi się zgubiły od razu, za szybko gubię okulary. Oby się te rajbany zgubiły, to rajbany będą dla nas normalnie. Ty, ale fajne rajbaniksy. Jaki jest model? SM 088 805 8SH. Takie rajbany. Kategoria 3 UV400 SM088. Sygnowane rajbany, ale jatka bez trzymanki. Widzieliście? Sygnowane rajbany normalnie wyrzucili na hasiok. Ale jazda. Letnie hasioki 2024. Mega rajbany. <laughs> Hehe. Kurde. Fajne, fajne. Fajne. Teraz w rajbanach chodził normalnie. Dobra, to zaraz przemierzymy, zobaczmy, co tu dalej wyrzucili. Co to jest? No, takie coś, jakieś przyprawki może być, czy coś delikatnie, prawda? Jak najbardziej. Takie coś. Co oni wyrzucają? Asortyment, asortyment. Co dalej? Świeczucha jakaś.
Jakaś świeczka. Co to jeszcze jest? Nie ma nic więcej? Coś na przyprawy. Kto chce takie coś na przyprawy? Fajne to bieli? Byście wzięli to, czy nie? Jak myślicie? Bieli czy nie bieli? Bieli, bieli. Fajne, ja to wezmę. Bieli, bieli robimy. Akurat na takie przyprawy może być. Nie starte, nie zniszczone. Jak najbardziej jestem za. Także to też weźmiemy. No i zobaczmy, przejdźmy do tych talerzyków. Co to za talerzyki będą tutaj? Zaraz zobaczymy sobie. Delikatnie to podejmiemy. Widzicie coś ciekawego jeszcze? Chodźcie, te talerzyki podejmiemy. Yeah. Mamy. Porcelanka jakaś. Zobaczmy, co tutaj jest. Co oni tu wyrzucili. Ty, co to jest? Fajny. Pruszków. Made in Poland. Ale taki wielki, ogromny talerz z Pruszkowa. I to w świetnym stanie. Zazwyczaj są jakieś starte czy coś, nie? Ale ten jest w zadziwiająco świetnym stanie. Co oni wyrzucają na te hasioki? Mega. Mega porcelanka. Jaka jeszcze tu będzie porcelanka nas czeka? Patrz. Ty, o! Cały w ogóle komplet talerzy. Macie. Cały komplecik, patrzcie. Porcelana wychodzi na takie plastry z hasioków. Tylko zobaczmy, co to jest za porcelana. Pozłacana, ładna. Wałbrzych, już teraz nie dostaniecie takiej. Tylko śmietnikowy artysta jeszcze fabrykę w Wałbrzychu ma. Patrzcie, ile porcelanki wyrzucałem pięknie. Patrzcie. Całe w ogóle? Wygląda wszystko całe. Jakby to wszystko całe było wygląda. Powiem wam. I zobaczcie. Fajne. Ile oni porcelanki pięknie wyrzucają. I te hasioki. Mega. Tutaj jeszcze jest. Te fajne w kwiaty. Ozdobne całe? Całe. Nie, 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 nie. Uszczerbiony. Dajemy na wystawkę go. Powiedz, że ten drugi będzie cały. Też uszczerbiony. Tu. Dobra, wystawka. A te są chyba całe? Te są całe, dobra. Te weźmiemy. Calaczki. One czasami mogą mieć tutaj uszczerbienie, ale je weźmiemy. No i dobra. I coś jeszcze tutaj będzie? Zobaczcie sami. No i tak, pierwszy hasiok, taka miejscóweczka, takie znaleziska, maty, mosiądze, linijki, Może będzie jeszcze jakiś okucie? O, patrz, coś jest jeszcze tutaj. Czy nie? Wydawało mi się. Tu nie ma też? Co to jest? O, widzicie? Taśma klejąca jeszcze wyskoczyła taka. Tak, weźmiemy taśmę klejącą. Tutaj jeszcze jest aluminium. O. O, trytki. Trytki wyskoczyły jeszcze. Całe trytki. No i te całe, o. Do kranu, prawda? Wiecie, o co chodzi, no nie? Nie będę odpakowywał. To są już nowe, to niech będą nowe, nie? No i dobra, i coś jeszcze jest? Bo może coś się tutaj nam zapodziewa, ale nic chyba już. No i dobra. To by było na tyle. Patrzcie, porcelanki. Co oni wyrzucają na te hasioki. Tutaj mamy taką miejscówerkę. Tutaj mamy taką miejscówerkę, a tutaj zobaczcie, co na nas czeka. Patrzcie, co na nas czeka normalnie, co moim oczom. To jest muzyka dla moich uszu, muzyka dla moich oczu. Sprawdźmy, czy nie jest... Nie, cała jest. Normalnie. Osa, osy. Świetna lampa, w świetnym stanie, mega dosłownie. Co oni wyrzucili? Co oni wyrzucili normalnie? Z obiciem porcelanowym normalnie. Widziałeś, ziomuś? Pa. Fajne, nie?
No, żyrandol, nie?
Żyrandolik normalnie. Tu jest żyrandolik jeden. Ja wam powiem, bo tam jeszcze są te ubrania, prawda? Patrzcie tutaj. Tutaj macie ubrania. O! Buciki. O, to też zobaczymy. Tutaj jest jakiś mały depozycik. Bo te buciki to chyba będą na mnie. Zobaczcie, zobaczymy, czy dobre będą. Zobaczcie, czekajcie, zaraz zobaczymy tutaj. Czy one przypadkiem nie będą... O, tam też jest osa. A, chyba mnie dziabnęła. Zobaczmy, co oni tu wyrzucili. Będzie... Może zamek nie działa, może działa, zobaczmy. Jak myślicie, jak myślicie? Fajna. Volcano. Taka bluza Volcano. Elegancka. Nie ma plamek żadnych? No nie ma. Elegancka bluza Volcano.
O, zamek sprawdź.
No właśnie, bo te zamki zawsze są, kurczę.
No.
Ale zaraz sprawdzimy to tak, o. Sprawdzimy normalnie zamek mówi tutaj w tej kurtce, czy działa, czy śmiga. Bo to jest główny powód zawsze, te zamki to jest zawsze główny powód, że oni wyrzucają, prawda? Ale chyba działa.
Działa normalnie, patrzcie, jakie wulcano. I co o tym powiecie? Zobaczcie, fajne może być? Jak na mnie normalnie. I do tego te buciki. Tak. Dzięki, wzajemnie, ziomuś. Fajnie, fajna, fajna ta. Co oni tu jeszcze wyrzucili? Zobaczcie. Nie wiem, czy zacząć, kurczę, od tej cukiernicy. Co to w ogóle jest? Mega dosłownie. Mega znalezisko. Mega cukiernica. Czy co to jest? Nie wiem, co to jest. Powiedzcie mi, co to może być. Mega. I jeszcze taka lampa. Co oni wyrzucili? Cały komplet. Nie ma żarówki? Nie ma. Cały komplet taki lamp z PRL-u. Co oni wyrzucają na te hasioki? Kraina bajek dosłownie. Mega. Która się wam bardziej podoba? Patrzcie, ona nie jest ukruszona? Nie. Cała lampa. Z takim grubym kloszem. Mega. Jadka dosłownie, bez trzymanki. A to? To też ekstra. Zobaczcie na to, mega dosłownie, ale fajna ta lampa jest. Nie chcę ją kruszyć tutaj. Ma ten cały porcelanowy. Fajna. Z PRL-u. Tak, tak, jest włącznik z PRL-u nawet. Patrz, te ząbki. Ząbki w ogóle nie są ukruszone nawet, nie? Mega się mieni. W słońcu mega znalezisko. Co oni Rajbany, lampy, co oni wyrzucają te hasiołki. Gołąb Stefan? Fajna, fajna. Mega znalezisko. Wspaniała. Poprawmy, no tak. Która lepsza, ta czy ta? Nie chcę tymi ząbkami, bo ja nie chcę ukruszyć jej, wiecie? Nie chcę ukruszyć ząbków, bo jest w stanie idealnym. Ze szkła takiego, o, widzicie? Fajne te lampiony. I cukiernica, mega. Co tam, może jeszcze więcej będzie? Pa! Są jeszcze jakieś takie. Co to jest? Disney Pixar, Made in Portugal. Co oni wyrzucają? Normalnie nowe takie z Disneya. Nowe z Disneya normalnie. Salaterki wyrzucają. No ludzie, co wam się najbardziej podoba, powiedzcie. Czy może lampy? Czy może... Pa, czy może ten cały Kelloggsa? Kellogg's Snacks. Mega. 2019. Z Kelloggsa z 2019. Z płatków. Chyba, prawdopodobnie, bo Kellogg's to są płatki. Ale jak najbardziej byli jeszcze Kelloggsa.
Jeszcze Kelloggsa nie mam w swojej kolekcji. Fajnie, co oni wyrzucają? Tu patrzcie, Kelloggsa takiego wyrzucili. Co jeszcze tu wyrzucają? Zobaczmy. Minionek. Minionek. Robi coś? Macha ręką. To też macha? Tylko jedną ci pomacha. I chodzi? Co jeszcze jest? Buciki, także te buciki. Zobaczmy. Ty fajne. Mój rozmiar normalnie, patrzcie. Będę miał nowe buciki, tylko szkoda, że czerwone. Czerwone to cały czas tylko te czerwone. Teraz będziemy mieli Wiko. Wiko Official. Top Spindle, kity normalnie. Mega sztos. Jadka bez trzymanki. Zobaczcie, czy drugi jest cały? Też cały, zobaczcie. Cały bucior. Mega, co oni wyrzucają? Wikso takie fajne, ale będę chodził w Wikso. O Jezu, Wikso wpadło w wodę. Do tego Wikso, do Wulkano. Mega sztosy. I tak się teraz ubierzemy. Wulkano i to. Także są buciki Wikso. Wyrzucili też. I co jeszcze? Paczka. Nie, tam jest... Co to? Cały minionek. Oryginalny w opakowaniu. Ale jaka? Patrzcie. A jaki to kolekcjonerski czy nie? Jak myślicie, znacie tego minionka? Może to jest najbardziej kolekcjonerski minionek. Dlatego go opakowali. No i takie minionki to... Minionki są kolekcjonerskie, zbierajcie minionki. Tu kolega dobrze powiedział, że zaczął się interesować figurkami i wyszło, jakie są wartości. Tak samo te meble kolbuszowskie. W ostatnim odcinku książka meble kolbuszowskie, zaledwie tylko, ale paręset złotych, ja widziałem, że nawet 800 złotych te książki o tych meblach kolbuszowskich kosztują. Także wszystko. Także z tej miejscóweczki takie znaleziska. No i co, będziemy lecieć dalej, będziemy lecieć dalej. I wulkanu jeszcze do tego. I lecimy dalej, że tak powiem. Bloki osiedla, osiedle bloki. Osioki. Lecimy dalej. Jaka pogoda jest u was? Godzina 14 też dochodzi. Godzina 14 i mamy drzewa i nie ten. Nie, czekajcie, piątek dzisiaj, piątek mamy. Także lecimy do wszechświata w piątek i robimy tego grilla. Chcecie, żebym zrobił na kanale grilla takiego? Taki odcinek z grillem? Co wy na to? Taki grillik taki byśmy zrobili drobny.
No i jesteśmy na miejscówce gołębia Stefana, ale naszego gołębia dalej nie ma. Jak ktośkolwiek widział, ktokolwiek wie gołębia Stefana, to dajcie jakiś namiar, kontakt, naprawdę wypatrujcie białe gołębi z czerwonymi oczami. A tutaj na takiej miejscówie jesteśmy i patrzcie, normalnie dwie baterie kolejne, dwie kolejne baterie. Taki rodzaj tym razem. Mega, także powiem wam, że już są 4 baterie, no nie? Bo tutaj, zaraz wam pokażę. Tutaj już załadowany jestem. Zaraz wam powiem, gdzie to jest. Gdzie załadowałem te baterie? Tutaj. Tutaj załadowałem dwie baterie, także tu są te dwie baterie z wczoraj, nie? I ta. A tu już dzisiejsze, także w dwa dni wyszły 4 baterie. Patrzcie, razem 4 będą. W 2 dni. Masakra. Także trochę mosiądzu będzie. Tutaj jeszcze takie jakieś, nie wiem co to jest, ale magnes tego nie przyciąga, więc to jest mosiężne. To jest z mosiądzu. Patrzcie, ile mosiężnych elementów. O, normalnie ile tego jest, ile mosiądzu. Ile wyrzucałem nie wiem, telefony lecą. A tak w ogóle to mamy godzinę 14:45. No, patrzcie, ile tego tematu wyrzucają. Takie mosiężne jakieś. Mosiężne to są. Nie wiem, co to są zawiasy jakieś, czy co to zawiasy jakby. Patrzcie, ile tego jest, ile mosiądzu. Ile mosiądzu wyrzucają. A tutaj, co dalej mamy? Bo dalej to już nie patrzyłem. Koperty. Czyste. Także koperty też bieli. Co dalej? To widziałem, patrzcie, to śmieszna sytuacja. Było takie coś, ale nie wiedziałem, że jest 2 złote. Myślałem, że groszy są jakieś, 10 groszy, ale wyszło, że nawet 2 złote wyrzucili. Patrzcie, wyrzucili pieniędzy. Wyrzucałem gotówkę na śmietniki. 2, 2, 10, 20, 34, 2, 2,60. 2,60 wyrzucili na hasiok. No dobra. W takim pudełeczku. Masakra. A co tutaj jest? Teraz się przekonamy, bo wiem, do czego to są ochraniacze. Nie wiem, takie ochraniacze wyrzucili jakieś. Nie wiem, do czego to jest, do jakiegoś karate czy co. Powiedzcie wy mi.
Takie dwa ochraniacze. O, a co tutaj jest? Co to, leki? Co to jest? Co to jest? Patrzcie. To co? Krem liftingujący. Jakieś kremy Yasumi. Fajnie, są kremiki, także też jakaś... O! Patrzcie, skarpetki normalnie z metkami, ale jadka. Patrzcie, ile tych skarpetek. Raz, jedna cała paczka. Po 11 zł taki komplet. Casuła z Sinsaya. Ale jadka bez trzymanki. Dlaczego oni wrzucili dobre skarpetki z Sinsaya? Także tutaj już jest 17 zł, 12 zł. 12 zł. Kurde, blady, ale to damskie. <laughs> Jaki to rozmiar w ogóle? A tutaj też 13 zł. Tu 13 zł. Ale to chyba to nie moje rozmiary, to damskie chyba, nie? Czy co? Patrzcie, ile skarpet wyrzucili. Masakra. Jeszcze chyba jest jedna. Tak? Nie, to takie już możliwe, że używane. To ja używane były. No dobra, to używane to nie. A tu co mamy? Taki cały woreczek. Do czego? Co to są za rzeczy? 17 zł. Witamin C. Jakieś ampułki z witaminą C. Tu masz dry skin ampulę, ujędrnia, nawilża, ochrania. Tutaj takie ampułki. Wybiela, rozjaśnia, whitening ampula. Wszystko po 17. Pa, do 26 roku. Także kosmetyki jak najbardziej w terminie. Patrzcie, ile kosmetyków w terminie po 17 zł. Jedno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 razy 17. 150 zł. No, także tak to właśnie wygląda. A tutaj co wyrzucili? Zobaczcie. Patrzcie, ja nie chcę tego rozpakowywać. Zaglądałem delikatnie i wiem, że to będzie taka wielka farma gigantyczna. Wielka, gigantyczna taka farma, prawda? To jest dach, to jest dach. I taka giga będzie ta farma, wielka. Także jak komuś się chce składać, to proszę piszcie. To jest farma, są bramy. I teraz możemy już normalnie zwierzęta zbierać, bo tak to zwierzę nie zbieram. Patrzcie, zagrody całe są. Możecie zagrody stawiać. Całe rancho, że tak powiem. I to takie kuczy, takie ogromne będzie rancho, nie jakieś małe. Jaki ten dach jest wielki. Także weźmiemy te rancho całe. A, i jeszcze wspaniała. Patrzcie, co tu mamy. Fajna, co to jest? Jak to ten, no, miska, nie. Coś takiego. Jak to nazwać, powiedzcie mi. Fajne. Fajne, fajne.
Także takie coś wyrzucałem na polskie śmietniki i już mamy 4 baterie. Także 4 baterie, inne rzeczy i szykuje się wycieczka na złom. Szkoda, że bez gołębia Stefana, naszego kochanego. Gdzie nasz gołąb Stefan kochany? Bloki osiedla. A w ogóle jak leżą te spodenki ze śmietnika? Pamiętacie te spodenki ze śmietnika? Dzisiaj chyba pierwszy raz ich jestem. Także powiedzcie, jakie wrażenia. Bloki osiedla, osiedla, bloki i hasioki. Gdzie nasz gołąb Stefan jest? Gdzie jest gołąb Stefan? Powiedzcie mi. O, a ty widziałeś gołębia Stefana? Ty też nie widział.